Halo, halo, dzień dobry Państwu. Dzisiaj trochę inny odcinek, zwykły taki vlog, a mianowicie a propos tego, co zamierzam zrobić na kanale. Dzisiaj mamy Ligę Mistrzów i to również i nie planuję sesji live z tego robić. Zastanawiam się, czy zrobić sesję live z tego, jak sobie będziemy oglądać finał, czy nie puścić po prostu, wiecie, wyniku, czatu i sobie z wami nie pogadać w tym czasie. Główny plan, jaki mam, to 18 maja, zresztą za jakiś czas, to już na początku chyba czerwca, ruszają playoffy w NBA. I zaraz przed tym, 18 maja już została podana data, ruszają play-in, tak zwane, dla tych, co może nie śledzą ostatnio koszykówki. Play-in to od zeszłego roku działa, czyli grają miejsca od 10 do 7 o to, kto awansuje do fazy play-off. Czyli nie jest tak, że pierwsza ósemka, tylko trzeba walczyć o te dwa ostatnie miejsca, o dwa ostatnie miejsca powalczyć.
Powalczyć, powalczyć.
Tą fazę play-in już sobie obejrzymy na streamie. Będą streamy nocne, no bo wiadomo, kiedy NBA jest puszczany. Jeżeli będzie jakiś mecz o 4 rano, no to nie, no to nie, wybaczcie. Ale jeżeli mecz się będzie zaczynał o pierwszej, o drugiej, myślę, że sobie puścimy. Będzie czat z boku, będzie live score. Oczywiście nie będzie obrazu gry, znaczy z meczu, no bo nie mogę, bo prawa autorskie. Więc taki mam plan. Piszcie, czy jak się na to zapatrujecie i czy w ogóle. A co do w ogóle nazwy kanału, bo ja wiem, że dla niektórych to może być teraz, wow, co tu się dzieje, jakaś zmiana nazwy, jakaś ten, grafiki, jakieś Fify już nie będzie i tak dalej, spokojnie. <laughs> Ja tam sobie śmieszkowałem, oczywiście ja sobie FIFA zagrałem w weekend, zrobiłem Golda 1, więc sobie to, co otworzymy w czwartek, na luzie. Jutro wam wrzucę dywizję z PS-a. Jeśli chodzi o nazwę, no to wrócimy do mojej standardowej nazwy, czyli Jancio, tylko po prostu czekam, aż mi Google na to pozwoli, bo oczywiście okazało się, że jak zmieniłem nazwę na chwilę na tamtą, żeby sobie trochę pośmieszkować, to Google teraz stwierdził, że ja za często zmieniam nazwę i nie mogę jej zmienić z powrotem. Więc na razie zostaje tak, jak jest. Jak wpiszecie QN, a nie QN w YouTube, to też wam znajdzie, więc w sumie niech sobie będzie na razie. Piszcie oczywiście, tak jak mówię, jak się zapatrujecie na to NBA. Standardowo zapraszam na grupę Lagerzy Jancia. Dzisiaj wrzucę też ankietę a propos tego, jak kto obstawia mecze i kto awansuje, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Tyle. Trzymajcie się. Hej, hej.
You serious?